Siemanko, tu Bobix na kolejnym odcinku z Minecraft Party. Tak, na serwerze jaś m c kropka p l standardowo od jakiegoś czasu e, lecimy sobie tutaj z kolorkami. E, dobra, dajcie mi jakiś kolor, taki, żeby miał blisko, żeby miał blisko. Szybko, szybko, szybko. Jest, udało się. Uh. Udało się. Czerwony, no, <laughs> czerwony był obok, a takie, o kurczę. Dobra, tutaj trzeba się skupić uważnie, e, żeby nie zapomnieć kolorów. Żółty, dobra. Jest żółty. Tutaj kurczę, mówię, chwila nieuwagi. Chwila nieuwagi, już macie prze... A ty! Ty, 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 cwany. Tutaj na F pięć najlepiej sobie grać. Taką wam dam poradę, taki tip, z którego ja korzystam. Y, to jest chyba, to jest chyba ten kolor. Jak nie, to spadniemy z koleżanką. No, nie spadliśmy, więc fajnie. Teraz ten obok. Tak, tak, dobrze. Tutaj lepiej chodzić za koleżankami jakimiś, albo... No, koleżankami, bo, bo one się lepiej znają na kolorach, dziewczyny. One tam zaraz mówią, że to jest jakiś beżowy taki, beżowy nie taki. E, I już wiesz. Na przykład czerwony, krwisty, czerwony, zieleń i to ten kolor. Tak. I wtedy można łatwo wygrać. O, widzicie? Od razu rozróżnię te kolory. A to nie ta koleżanka chyba? Nie, to ta. O, zielony, ciemny zielony, ciemny. Tutaj jest. Uff, prawie spadliśmy, ej. Dobra, niebieski. Dobra. Na spokojnie zobaczymy, jak nam pójdzie dzisiaj. Czemu tam poszliście tak daleko? Mogliście spaść. W sumie lepiej dla mnie. Dobra, szybko. Jest, udało się. Ej, takiego koloru tutaj nie ma. No, nie, no! Milimetry, milimetry nam tutaj brakowało milimetrów po prostu. No, centymetry, milimetry i długości, szerokości geograficzne mapy Minecraft, ale byłem na ósmym miejscu, no. Jest dobrze, jest dobrze. Coraz lepsze postępy robimy tutaj. Ach, bo jak mówię, na zagranicznych serwerach to jest easy, to jest easy. Tutaj w Polsce to jak gramy na jakimś po polszym serwerze, to <laughs> polszym, jakimś polskim serwerze, to jest, to jest o wiele, wiele trudniej, ponieważ wiecie, tutaj muzyka gra. U, tutaj nie tańcz. To ktoś napisał sraka. <laughs> Wygazowaną sraka. Daj mi wózek. O, jest. A ty kurde. Banza bola. Muzyka gra. Ta, ta muzyka mi strasznie przypomina muzykę z takiej bajki czeskiej Krecik. Dość dużo razy mówiłem, ale jest dużo nowych osób, które mogą nie wiedzieć, że tak mówię. O. Dobra, udało się. No. Udało się, udało się, dobra. No naprawdę, to strasznie jest podobna do tej muzyki z Krecika. Możecie, nie wiem, sobie wpisać gdzieś w YouTubie czy coś, Krecik bajka i wam skoczy. Tam w intro było takie właśnie strasznie, strasznie, strasznie. Nie! No, ty! W Bieszczady! No nie! Ej, kolego, weź tutaj, o! Wiedziałem, że ten, bo tam był jakiś... Aj.
Kurde. Mało brakowało, no będziemy może na piętnastym miejscu albo coś. Uff, dobrze, że zasłania czat, dobrze, że zasłania czat yy, mną, kamerka. Tutaj są słownictwa, są niewychowani ludzie czasami. Kurde, klną, przeklinają w Minecraft. Ja rozumiem jakieś seria, na przykład G T A klną jakieś, albo w C S jakieś yy, i tak dalej. No to, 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 to rozumiem, no. Ale w Minecrafcie grze plus trzy albo tam plus, nie wiem, osiem. Plus trzy chyba Minecraft jest. E, no właśnie, chciałem tutaj powiedzieć, jak już jesteśmy przy temacie Minecrafta, e, od ilu lat i tak dalej. E, niedługo wleci na kanał e, vlog. Vlog to będzie vlog taki. E, więc proszę go obejrzeć, proszę go obejrzeć. Fajnie było, gdybyście go obejrzeli, bo u mnie vlogi są no strasznie, strasznie mało ich oglądacie. Nie wiem, nie lubicie tych vlogów czy coś. Możecie powiedzieć mi, dlaczego ich nie oglądacie, czego tam brakuje, czy, czy brakuje muzyki, czy coś. E, Bo w tych vlogach czasami, znaczy czasami często mówię jakieś rzeczy spoko, e, które mało osób wie, a, a, a znaczy że mówię o tym często w tych właśnie vlogach, a, a dużo osób mi zadaje pytanie, Bobix, czy, czy co sądzisz o tym, czy, czy będzie tak, czy nie będzie tak. I to właśnie mówię i chcę zrobić materiał. Dlaczego ja się zawsze tak ponoszę? No, ja nie, jakąś, nie wiem, narkotyki jakieś chyba biorę. To kurz jakiś czy coś. No, alergię mam na kurz, to może dlatego. Dobra. E, no i chcę zrobić właśnie materiał, e, osobny taki vlog, e, pogadankowy taki, na spokojnie, tam do obiadku, do kolacji, tam do, do, do z kumplem możesz po, po, pooglądać. E, o Minecrafcie, o Minecrafcie. Dlaczego Minecraft, dlaczego tak moim zdaniem, oczywiście wszystko moim zdaniem, jak ja sądzę o tym i tak dalej, takie moje osądziny, no takie, takie co ja myślę o tym wszystkim, w tej sprawie. E, na temat hejtowania Minecrafta, na temat e, temu, że tylko dzieci grają w Minecraft, jak grasz w Minecraft, to jesteś w ogóle idź w Bieszczady. E, no. I, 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 I o tym chciałbym się wypowiedzieć, bo strasznie dużo ludzi pisze, tutaj hejtuje. Ja zauważyłem to, że jak na przykład piszę sobie po... Kurde, ej, nie wpadłem na to. Jak gdzieś piszę na przykład w komentarzu, dam pod jak, od jakiegoś kumpla czy coś e, z, z YouTube'a kolegi, to, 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 to mówię, idź nagrywaj Minecraft, ty tam do Minecrafta. Nie powinieneś na przykład ten, pod muzyką jakąś, y, ty, ty nagrywasz Minecraft, to nie możesz słuchać y, na przykład, nie wiem, hip-hopu czy, czy, czy coś, ty powinieneś iść grać w Minecraft. Tak cały czas jest, zero argumentów ludzie dają. Byłem na miejscu, ej, ostatni byłem pierwszy, ktoś doszedł, no trudno. Dużo ludzi dochodzi, ale nie, nie, nieważne, nieważne, nieważne. E, tak. <laughs> No i właśnie o to chciałem wam powiedzieć, czyli że no prosty, prosty, szybki taki temacik, nie wiem, vlog może mieć z pięć minut, więc to tam zawsze do obiadu, no ile obiad możecie jeść, tam kolację, z pięć minut właśnie to akurat. Ja sobie tak właśnie włączam dużo, yy, znaczy dużo, często sobie tak, ej, byłem na czerwonym, a...
Dobra. Ja tak właśnie często, jak mam jakiś obiad, czy jakieś picie i tak dalej. O! I, i, i nie gram, yy, sobie błądzę po internetach czy coś, to wchodzę sobie właśnie tam w, w mój subbox, tam kogo subskrybuję i oglądam sobie właśnie, najczęściej to są jakieś vlogi. Jest na czwartym miejscu, jest prawie podium. Oglądam sobie właśnie jakieś vlogi, kurcze, e, czy tam właśnie gierki. To najczęściej tak jest, więc, więc, więc tak. Ech. No i, i też jest właśnie dużo, dużo tutaj ludzie piszą, że skoro jesteś youtuberem, skoro nagrywasz filmy, to nie możesz oglądać innych. YouTuberzy nie oglądają innych youtuberów. Bo, bo, bo tak. Dużo osób właśnie mówi, że nie, ja nie oglądam YouTube'a, bo, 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 bo. Tutaj już mogę przytoczyć taką opowiastkę. Czyli tam tą moją, moją decyzję taką. E, dużo ludzi mówi, że właśnie inni youtuberzy mówią, że nie oglądają innych youtuberów. E, no bo wiecie, nie chcą tam zaraz gadać, że nie wiem, oglądają X i Y, to zaraz będzie, ale mu liżesz dupę, czy, czy, czy coś, tyłek, e, ale z ciebie weź, idź unsub. Albo ty jego oglądasz, ja jego nie oglądam, bo jego się nie ogląda, bo e, on jest rudy, czy on jest niebieski, pomarańczowy, fioletowy, e, jest, nie wiem, z Japonii, czy z czegoś. I właśnie dużo osób tak właśnie mi się wydaje, że dlatego nie gada. No czy dlatego, no to tak przeważnie jest, bo zaraz będzie, że ej, wy się pewnie znacie, albo nie wiem, coś. Nie wypowiadają się właśnie na jakiś temat i jest moim zdaniem spoko. O kurczę, mam tutaj ciężką sytuację, powiedziałbym nawet, że kryzys. Kryzys wieku średniego, chociaż nim jeszcze nie jestem, ale... O kurczę, te... Eee, Makarena, byłem trzeci, dobra, spadłem chyba jako trzeci. Tak, jestem trzeci, jest podium, super. Najsik. No, najsik. No więc, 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 dlatego tak mówię, bo dużo ludzi mi właśnie pisze, że Bobix, idź, idź stąd, nagrywać tam, nie oglądaj. Też jestem człowiekiem, a to, że sobie nagrywam na YouTube dla was, to zupełnie co innego. Dobra, koniki, bo tutaj jest strasznie głośno. Dawaj, lecimy, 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 lecimy. Dawaj. Wow, wow. Tędy. Fap, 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 fap. Fap, fap, polen. Ty, ty, ry, ry, fap, fap, polen. Fap, fap, polen. A, ty. No, ej! Co mnie tutaj za, tak zahamowało? Dawaj, fap, fap, polen. O, Jasiu. Dawaj. No i za górami, za lasami biegł sobie Bobix z koniami. Oh yeah! No nawet podium nie będę, bo już są na miejscu, byłem na miejscu dziewiątym. Nie jest źle, no kurde, ten nos.
Nie, to już tak z przyzwyczajenia się ten nos, kurczę, drapie. Nie wiem, dlaczego tak jest. Nie swędzi mnie z przy... No nie swędzi mnie z przyzwyczajenia, tak. Ale co to jest? Aha! O nie! Santa Claus. Dobra, nice. O, Zala mam... No ej! Co? Typa teleportował się. Dobra, już wybuchnę, no. No weź, przeteleportował się. Co to miało być, ty? Widzieliście to? Jak nie, to... Nie no, cofnijcie sobie, no jak nikt, ktoś nie widział. No, przed, przeteleportował się. Jakiś Janusz tutaj, czekaj, no bo... Jakoś ja tutaj... Gdzie to było? Ten nick, ja, ja pamiętam. Zaraz zobaczę. E, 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 kurde, zaraz powiem, ja go zgłoszę normalnie. Nie wiem, czy to jakieś lagi? Nie, to pewnie lagi były. Dzięki, ale no... No nie widzę, chyba wyszedł z serwera. Nie no, normalnie teleportował się i mi kurde dał to. To kurde, Ancymonie, jeden chamie bezczelny. Masakra, massacration, operation. Nie wiem, co to się dzieje, halo, to e, łasy, halo. To ma być, o. Lada moment wybuchnie, wybuchnie, będzie Allahu Akbar, bieszczadzki wybuch. O, jestem poza mapą, pozwiedzamy sobie trochę, jak jeszcze ty, ej. Tutaj nigdy nie byłem. No, wyżej nie mogę. Tylko takie jakieś górki. No, spoko. Bobix, czy to ty? Tak, to ja. <laughs> Bobix, czy to ty? O, czekajcie, odsłonię wam trochę. O. Tak, to ja. Tak, tam, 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 tam piszą. O piętnastej trzydzieści odcinek na kanale. Super. Tak, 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 no nagrywam, nagrywam. Koledzy, przyjaciele. Spo- Ej, nie, bo ja tutaj, tutaj to się nie ma gdzie ma być ludzi, tylko to jest właśnie przerąbane, bo tam się przyzwyczaisz, że... O ty! Ty patrzcie, strzelają we mnie. Czekajcie, ja tutaj grałem kiedyś w Counter Strike'a. Ja tam mam ogólnie Global Lead. W ogóle ostatnio przychodzę sobie wow, ze sklepu, bo rano poszedłem do sklepu szybko. Tam wiecie, zapas jakichś tam nektarów i tak dalej. Eee, żeby jakoś przeżyć dzień. Standardowo. Idę sobie na, do domu, przychodzę. Ej, patrzcie, lag mam jakiś. Halo! O kurde, chyba przegrałem już. E. No, przegrałem, ktoś mnie zabił. No niech to szlak, głupie lagi. To nie mój internet, mój internet dzisiaj jest spoko.
Przedtem miałem jakieś problemy. No i idę, idę sobie do, yy, do domu, wracam, ja spotykam listonosza, kurde, no, no, no fajnie. No, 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 że ja, co nie? No to mówię, że, że no tak, to ja jestem yy, i, i, i o co tutaj się rozchodzi. No, no, czy, czy, że tutaj trzeba podpisać liścik. Mówię tak, kurde, muszę podpisać list, no to zawsze myślę tak sobie, że kurde, wrzucał ten listonosz do tej skrzynki te listy, nie? Tak sobie ogarniam. Że wrzucał do tej skrzynki listy yy, i nic nie trzeba było podpisywać. Mówię, no, no dobra, no to podpiszę, co nie? Tam, tam czy, czytam, o co się rozchodzi, on mówi, no, że tutaj coś tam, prezydent miasta, to, to, to od prezydenta miasta, czy, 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 czy coś takiego, to mówię, kurde, chyba wygrałem w jakichś wyborach, czy coś, no nie wiem, tu mnie chyba zaprasza jakiś, nie wiem, to co się stało, tak, tak się zszokowałem tego, tego, sąsi- tego sąsiada, do tego listonosza tak się na niego patrzę i, i jak, jak, jak prezydent miasta? No prezydent miasta no, na naszego, ja tak mówię, kurde, no to, to, to nieźle, jak mnie wzywa, to albo mam jakiś przypał, coś zrobiłem, mm, albo nie wiem, albo kurde, no masakra jakaś, to nie? No, mówię, no dobra, no. E, może w monitoringu, kurczę, mnie tam gdzieś zła, zła, złapali, że nie wiem, no szedłem sobie z kapturem, bo, bo, bo nie można nosić tych, no kaptury można nosić, tylko twarz nie możemy zasłonić, no nie wiadomo co, no to dobra, no bo ja to podpisuję, idę sobie tak do domu ściekawiony, taki normalnie, tam już mam pełno, pełno mam, pełno mam już w, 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 w majtkach, w galotach, no i idę, co nie, to przychodzę do domu, mówię tam rodzicom, kurde, prezydent miasta do mnie napisał chyba, chyba on ode mnie chce jakiś interes, biznes ze mną rozkręcić, jakiś, nie wiem, yy, chickeny otworzyć, kurczaki będziemy sprzedawać na mieście, albo kebaby. Yy, no, moja mama tam się śmieje z moim tatem ze mnie, co nie, no to ja co tam, wiecie, otwieram, otwieram, yy, tak, prawdziwy, yy, otwieram to, patrzę, a tam wezwanie do wojska. Ja mówię, ja pierdzielę, no kurde, do wojska będę musiał iść, nie? Jakieś wezwanie, jakaś kontrola, coś tam, coś tam, czy się w ogóle, w ogóle nadaje do tego wojska. No i będę musiał iść niestety, nie będę, będę musiał iść. Znaczy się nie do wojska, tylko na tą, ko, ko, no tą, tą. Yy, o, to jest jakieś tam, takie badania. Się dostaję tam książeczkę wojskową i tak dalej. Oj kurde, ja już tutaj myślałem, że jakiś biznes poważny rozkręcę z prezydentem, że prezydent mnie lubi i, i szanuje. A to jednak nie, zrobił mi na złość i... Masakra, masakra. No, ale każdy takie coś dostaje tam po ukończeniu osiemnastego roku życia. Znaczy się... Płeć męska. Ale nie, no ja tam, ja tam już mam plan na to. Wejdę, ten no wejdę sobie, yy, bo my razem z Murzajem dostaliśmy, tylko że on wcześniej dostał. Ja będę, wiecie, Murzaj sobie pójdzie, a ja na cwaniaka, kurczę, tam mi później powie, yy, co tam, co tam musiał robić i tak dalej. Ja tam słyszę, że, że, że dziwne rzeczy się strasznie robi i, i nie wierzę ludziom. Yy, tego. Mi tam powie i ja już będę wiedział, co mam tu robić, jak się przygować, kurczę, yy, czy mam wejść z grubej rury i powiedzieć, o, cykobliaty, oddajcie mi karabin, no to będę strzelał, czy mam wejść grzecznie yy, i się bać.
On mi tam powie, a Murzej, kurczę, będzie szedł, będzie szedł niepewnie, nie pójdzie, będzie szedł niepewnie. E, i będzie się zastanawiał, co to się stanie, czy go tam zabiją, czy go tam zabiorą już od razu. Nie no, może ja nie zabiorą, bo to jest niemożliwe, żeby go zabrali. Ja bym go nie dał do wojska. Znaczy się, to nie jest jakiś hejt, ale <laughs> to się lubimy z Murzajem wyzywać. Nie, przegram! Mogę skoczyć! O, ale byłem drugie miejsce! Nice! Nice, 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 nice. Dobra, ostatnia minigierka to jest chyba? Nie, nie ostatnia. Jeszcze dwie, okej. Na luźno. Ach. Dobra, dawaj, dawaj. No i, i nie powiedzieć, jaki ja mam plan. Ja mam taki plan, że ja tam sobie, wiecie, wejdę i, i, i ten, i będę udawał, że mam porażenie mózgowe. Ludzie z live'a wiedzą o porażeniu mózgowym, co tam się stało. Ja tam wejdę sobie tak, wiecie, na spokojnie, będę czekał w kolejeczce. Wejdę, ja tam wejdę, takie porażenie mózgowe, takie... Dzień dobry, ale ja jeszcze nie, ja tutaj przyszedłem, nie, to będzie. Dzień dobry, tutaj przyszedłem na kontrolę jakąś wojskową, że ja będę grał w Counter Strike'a, dużo grałem i mnie wzięli. On tak się na mnie popatrzy, nie? Mówi, chyba chory jest, nie? Damy mu D, czyli najgorszą ocenę. Tak słyszałem? Tak ja powiem, a ja poproszę najlepszą ocenę, ja jestem Global Elite, a ja tutaj po, po, potrzebuję wszystkiego. Dajcie mi Global Elite, nie? Ja, ja będę, dajcie mi karabin, no bo ja będę strzelał do wszystkich. Popatrzy się na mnie, powie, że te, my to damy, ale żółte papiery. Da mi te żółte papiery, co na najgorszą ocenę wyjdę sobie spokojnie. Jedzie święty spokój. <laughs> Jedzie święty spokój. Chyba plan jest dobry. Nie no, oczywiście sobie tak żartuję, nie? Taki świruję. Żart, takie żarty, śmieszki, heheszki. Ale tam normalnie. Dobra, dawać, wygrywamy, wygrywamy. Ja mam rzeczywiście porażenie mózgowe, ja tam mam chorą głowę. E! Naboje się skończyły! O nie! O, dobra, działa. Jakieś lagi mam dzisiaj. Drugi lag. Czas się skończył, wygrywają czerwoni. My nie byliśmy czerwoni. O nie. A nie, wygrywają czerwoni, plus dwie monety. Czy chyba my wygraliśmy? Nie wiem, jakim byliśmy. Tak, jest już czerwony. Jest, wygraliśmy! Nice! Czy Bobix gra? Nie wie nawet. No się tak zagadałem już o tym. Kurczę, tym. Tym. Splifek. Tutaj, tutaj mi powiedzieliście fajny motyw. O, o, o. Tutaj cofa strasznie. Tutaj mi powiedzieliście super motyw. Jak ludzi oszukiwać. Ej, patrzcie, widzieliście, podkopałem go i nic się nie stało. Ty, kurde. Dawaj, chodź tu. Ty, to jest oszukaństwo. Ty, ten na mnie cały czas, ale na mnie zapolował.
Ty, ale na mnie zapolował, ty. O kurde. No patrzcie, teraz ten na mnie poluje. Idź ode mnie, ty kurde, blaszka. Andrzeju, chamie, jeden bezczelny, kurde, mnie tutaj chcesz zwalać, kurde, z drogi. Weź się stuknij w głowę, kolego. <laughs> Weź się, stuknij się, stuknij się! O kurde. Ty, jakiś minionek mi bije. Do kina! Z tobą! No, poszedł do kina. Oglądać bajki. Patrzcie, był, spadł! Ej, oszukał! Oszukaj! Jest, dobra, udało się. A widzisz. Czekajcie, komuś zrobimy tutaj z góry jolo swag. Tam sobie biega. Nie, on lata chyba. A ty! Ten się tutaj zamknął. O, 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 ty, ty, ty! Patrzcie, Darude Sandstorm mam. O, <laughs> popsuł mi się ten. To pokazywator ten. Ty! Ej, podkopałem cię. Powinien... O, to jest ten, co mi, kurde. To jest ten niefajny człowiek. E, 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 e. Bo ja tutaj mam takiego moda, że jak mi się kończy, to mi się autom... Wow, automatycznie mi się... Znaczy kończy. Yy, no, taka segregacja. Spa wpadł, no, no, musiałem go gonić. To się nazywa Inventory Tweaks. O, mam. Ha, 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 gej! Czekaj, muszę iść niezauważony. Ty no! Nie oszukuj! Ty no! Kurde. No se lata. Patrysia! No Patrysia! Kurde. Ty no, oszuści. Ale je, jestem na pierwszym miejscu! Jest! W Spliffie jesteś na pierwszym miejscu, udało nam się. Więc jak na razie spoko, okej. Ostatnia minigierka była, teraz już się zaczęła od areny, wiem, tego nie było. Ale już się darujemy, bo jest strasznie długi odcinek. Znaczy taki standardowy, więc dzięki wielkie za oglądanie, ja się z wami żegnam. Eee, tak, ja sobie dam tutaj, o. Ja się z wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie, komentujcie. Zostawcie jakąś łapeczkę w górę, skomentujcie, co sądzicie, czy chcecie takiego właśnie vloga, jak powiedziałem o tym, co sądzę o Minecrafcie i tak dalej. Tam już kiedyś się pytałem, więc chcecie. E, więc, więc, więc możecie napisać, czy będziecie oglądać. Ja będę wiedział, na przykład, o, y, Mariusz albo Zuzia jeden dwa trzy będą oglądać. Ja będę, ale fajny widz, kumpel. E, no i będę wiedział. Więc jeszcze raz, żegnam się z wami, dzięki wielkie za oglądanie. No i cześć. Elo, strzała!